Piękna dziesięciogroszówka polska z czasów wczesnych zaborów z roku 1820. O ile miedź z tego okresu jest trudna do zdobycia w pięknych stanach, tak najtrudniejsze są monety bilonowe. Słaby metal, naturalnie zużyty w obiegu, dziś skutkuje tym, iż o egzemplarze w stanach drugich, a tym bardziej pierwszych, jest bardzo ciężko. Tutaj egzemplarz z wyraźnym, niespotykanych dla tych monet menniczym połyskiem. Drugi rocznik bicia. Co ciekawe, mimo iż emisję rozpoczęto w 1816, notabene mamy pod pozycją 320, mamy bardzo ładny egzemplarz właśnie z tego pierwszego roczniku bicia, zaprezentowany dodatkowo. To na kolejne dziesięciogroszówki czekano aż 4 lata, gdyż drugi rocznik bicia to właśnie 1820. Bardzo ładny egzemplarz, polecamy.